Witam Cię serdecznie. Aby pobrać Godot, wchodzimy na godotengine.org. Następnie klikamy na przycisk Download Latest, czyli pobierz najnowszą wersję. Następnie wybieramy tą część, po czym możemy dać im kasę. <laughs> Nie musimy. To jest open source projekt, możemy ich wesprzeć, jak chcemy, lub też nie. Gdy pobierzemy to, przechodzimy sobie tutaj do zakładki pobrane i musimy rozpakować zipa. Aby to zrobić, przytrzymuję prawym przyciskiem, puszczam tutaj, klikam extract czy wyodrębnij po polsku, next i mamy wyodrębniony plik w czym? W pobrane, tak? Jesteśmy w folderze pobrane i to coś, pamiętaj o tym, to możesz sobie nawet zmienić, możesz napisać Godot Engine, tak? I możesz sobie to przenieść do jakiegokolwiek miejsca, bo na przykład na pulpit, bo to jest tak naprawdę już aplikacja. Tu nie ma instalatora. Ten plik tutaj, co się kończy z Win64, to jest Godot, ok? To jest bardzo ważne, bo żeby nie było czegoś takiego, że później będziesz szukał, gdzie w ogóle to się podziało, tak? Więc teraz wystarczy tylko nacisnąć dwa razy szybko i już mamy odpalonego naszego Godota i teraz jest pora na to, aby założyć nasz pierwszy projekt, a to zrobimy w następnej lekcji.